Mamy społeczeństwo niepiśmienne, czytać i pisać umie mniej niż 10% populacji, a potrzebujemy urzędników, którzy będą w stanie przeczytać i napisać. No to trzeba ludzi uczyć czytać i pisać. I jeszcze trzeba ich uczyć arytmetyki i jeszcze paru innych rzeczy.
Zero krytycznego myślenia.
Zatem zbudowano taką matrycę, taką sztampę, spod której wypadały kolejne egzemplarze obywatela, urzędnika, gotowego do pracy na rzecz państwa. Teraz pytanie, czy uczono tam krytycznego myślenia, czy uczono dystansu, czy uczono zadawać pytania. Dlaczego? Po co?
Tego nawet nie można robić.
A może inaczej? Byłoby lepiej.
Są nauczyciele, którzy się obrażają, jak im się zada pytanie.
Niestety, niestety są. I dzisiejszy system edukacyjny wielu państw świata tak naprawdę tkwi nogami, a niekiedy nawet po pas w tym starym pruskim modelu.